Witam wszystkich serdecznie, tu na z tej strony zaczynamy nockę. Godzina jest po 16, gdzieś pół do piątej. Jedziemy się zatankować. Dostaliśmy nówkę sztukę Mana z przebiegiem 360 km, bez lusterek, takie jakby w Mercedesie. Powiem wam, jak dla mnie masakra. Jak dla mnie masakra. Ja pierdziel. Kurwa, to nie jest to samo co lusterka, panie i panowie. <laughs> No cóż, się pytał kierownik, czy se dam radę. Ja mówię, no chyba se dam radę, nie? Bo jak nie, to by mi dał coś innego. No ale testujemy. Testujemy nóweczkę Mana. Proszę, 361 przeleciane. Trzeba zatankować, odwieźć kartę na bazę i dopiero zaczniemy robić swoje. Także takie maniszcze. Przepotężne. Nóweczka, nóweczka. Dobra, idę tankować. Najpierw sobie AdBlue zalejemy, bo też nie ma za dużo. A zbiorniki sprawdzałem, no są puściutkie. Puściutkie, także trzeba się będzie zalać z jednej, jak i potem wycofać i z drugiej strony. No, taki zaszczyt mnie kopnął dzisiaj. <laughs> Nowym manem. No, do lewego zatankowaliśmy 360 litrów. Teraz jesteśmy za kolegą ustawieni i dowalimy z powrotem. W jednym baku mam i pokazuje mi zasięg na 370 km. Nie wiem, czy trzeba przełączyć, czy one się same zmieniają. Powinien być przelewowy, nie? Taka sytuacja. D. I jedziemy zatankować drugi baczek. No i wlaliśmy sobie do jednego baku lewego 360, do prawego 310 i 60 litrów AdBlue. Także teraz jadę jeszcze odwieźć kartę do tankowania i lecimy na pierwszy załadunek. Potężnym czym? Maniszczem. <laughs> Nówką sztuką. Ja pierdzielę, ale mnie kopnął zaszczyt. A jakoś dziwnie mi się jedzie z tymi kamerami zamiast lusterek. Ale zobaczymy, jak to będzie, jak to w praniu wyjdzie. Dobra, widzimy się za niedługi czas, jak wyjadę z bazy. No jesteśmy. Taka sytuacja, nawigacja mnie w H zrobiła. Miałem 4 km do celu, teraz mam 16. Znaczy było 20, ale już 4 przeleciałem. Także poślizg mam 45-minutowy razem z tankowaniem. Zaraz trzeba będzie dzwonić na bazę, że mam 45 minut w plecy. Bardzo mnie irytują te lusterka, wam powiem. Chujowo się na tym jeździ. Jak dla mnie to jest gówno.
Nie podoba mi się to, nie mam odczucia takiej odległości. Za cholery, powiem wam. Także jak dla mnie to jest gówno. Druga sprawa, nie mogę namierzyć tempomatu. Gdzie tutaj jest tempomat? Wszystko tu naciskam naokoło, nic nie działa. A nie mam czasu teraz w telefon wejść i na YouTubie sobie poszukać. Także <laughs> chyba dzisiaj będę bez tempomatu jeździł. Z zjebanymi lusterkami z kamery. No i nowe, nowe i co z tego? Jak dla mnie to jest badziew. O, znalazłem wreszcie tą firmę. Masakra. Taka firma, że ona jest rozdupiona chyba na całej dzielnicy. I wiecie, jak to z nawigacją. Poprowadzi was, nie wiem, pod numer 19, <laughs> a później se szukajcie. Idę do... Najpierw nie mogłem znaleźć. Znaczy znalazłem, nie umiałem wjazdu znaleźć. Musiałem wszystko objechać. W końcu wjechałem tam, gdzie było otwarte. Gość mówi, że... Babka mówi, sorry, że to nie tu, musisz wyjechać na drogę, na rondzie w prawo i tamtą bramą wjechać. Dobra, pojechałem. Wjechałem do środka, idę do biura, melduję się.
Na 200 meter rechtdoor rijden.
On mówi, a to nie, to musisz się cofnąć do tyłu, tam gdzie była brama wjazdowa. <clears throat> I tam są trzy doki. I tam się masz zameldować. <laughs> O, 45 minut szukałem lokacji, plus załadunek, plus to, co mnie wciula zrobiła.
Rechtdoor rijden.
Ogólnie jestem ze wszystkim godzina 15 do tyłu, a dopiero mam zrobionego jednego klienta. Teraz wracamy do nas na bazę, do Den Bosch. Zaraz dzwonię jeszcze raz na control room, bo nikt nie odbierał. Muszę zameldować, że jestem tyle do tyłu, może mi coś zdejmą.
Na 400 meter de snelweg op.
Dobra, taka sytuacja. Powiem wam, masakra. Te lusterka przy cofaniu, te kamery, naprawdę do dupy to jest przepotężnie. Dla mnie to jest katastrofa. No i nie wiem, gdzie jest tempomat w tym maniku.
De snelweg op.
Dobra, dzwonię najpierw do biura, zameldować spóźnienie i widzimy się za niedługo. No i jesteśmy, dodzwoniłem się wreszcie, kazali mi zawrócić, zmienili mi trochę trasę przez to opóźnienie. Musiałem się załadować tutaj. Tutaj kiedyś też się ładowałem solówą z Fosa, z tej firmy. Wzięliśmy całą lufę i zamiast zawieźć to do Venlo, to mam to zrzucić na jedną bazę w Den Bosch i te 9, co byliśmy u pierwszego klienta, u mnie na bazie. O, tu króliczek, pach, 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 zając!
Na 200 meter links afslaan. En daarna rechts afslaan.
Hardkorowy. No, także teraz sobie lecimy 29 km. 29 km.
Tak, taka sytuacja. Nie moja wina. Dali mi nową furę, powiedzieli: jedź najpierw zatankuj obydwa baki, AdBlue, potem przyjdź na bazę, oddaj kartę i dopiero jedź. To już jest ciul czasu do tyłu. Nie moja wina. Później mnie zrobiła nawigacja w H.
Links afslaan en daarna rechts afslaan.
Zamuliła. Kazała skręcić, ale dopiero za skrętem, wiecie co, z 5 i wtedy tam tutaj Fechel, jak lecicie, to już nie zawrócicie. Najbliższe rondo to jest 11 km dalej. No i to wszystko robi później obsuwę.
Na 200 meter rechts afslaan en daarna links aanhouden.
Niestety. Plus ta dupna lokacja pierwsza, co nie mogłem znaleźć. <laughs> W jednej byłem, to mi babka powiedziała, że to jest po drugiej stronie, pojechałem na drugą stronę, to mi powiedział, że mam się jeszcze cofnąć dalej, bo to jest jeszcze inny adres, to jest tam. I tak to jest, no. Dobra. Lecę do Den Bosch, lecę do Den Bosch, panie i panowie.
Rechts afslaan en daarna links aanhouden.
Widzimy się później, zobaczymy, co mi wymyślą. Jeszcze muszę tak czy siak papiery sobie
Na 100 meter links aanhouden en daarna meteen op de rotonde neem de
oblukać, co jest 5 i poukładać robotę. No, zrzucone 38 koszy na jednej z baz w Den Bosch.
Ga naar de dichtstbijzijnde weg en daarna rijd in de richting van zuidoost.
Teraz ciśniemy z tym pierwszym klientem do siebie na zrzutkę, a co najlepsze, że po tym jedziemy do Venlo, gdzie miałem zrzucić właśnie ten załadunek. I bo tam i tak muszę coś pobrać, także nie wiem, po jakiego grzyba ja w ogóle tu przyjeżdżałem, ale no widocznie są mądrzejsi. <laughs> Albo ja nie znam wszystkich tajników. Dobra, ciśniemy sobie do nas na bazunie. I jesteśmy w drodze. Zostało 5 kilometrów. Aha, namierzyłem tempomat. <laughs> Także działa, działa. Działa hardkorowo. Tylko te kurwa kamerki są... Nie podobają mi się one. Nie podobają mi się, powiem wam szczerze. I taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna i mamy nockę, poniedziałeczek. I testujemy nówkę sztukę Mana. No. Kierownica trochę ciężko chodzi w nim. Nie jak w Volvim albo w Renacie, że można paluszkiem kręcić. Tutaj czuć, że to nie jest Volvi. <laughs> No. Dobra. Ile my tam? 4,2 kilometra. Robaczki, jesteśmy po rozładunku. Nastałem się troszeczkę, prawie pół godziny, bo byłem chyba czwarty w kolejce do zrzutki, także Powinno iść od strzała, nie poszło. Ale będziemy 10 minut spóźnienia mieli tylko. Bo ten czas na pauzę, gdzie ja powinienem sobie wziąć, powiedzmy, że sobie go nie wezmę. Odbiję sobie trochę w inny sposób, także żeby nadrobić tą stratę. Także taka sytuacja. 10 minut w plecy będziemy mieć. Teraz kieruneczek Venlo, 74 km.
Na 300 meter neem de tweede afslag op de rotonde.
Nówką sztuką, maniszczem. <laughs> Dobra. Było ciężko, ale naprostowaliśmy. Naprostowaliśmy ten czas jakoś. Okidoki. Komu w drogę, temu troki. Pach, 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 pach.
Na 100 meter links afslaan.
Oki, tu wolne. Przez te tankowanie, no i przez parę innych jeszcze. Tak właśnie wyszło, jak wyszło z tym poślizgiem. I zamiast sobie siedzieć ładnie na tym czasie, co mamy wliczoną pauzę taką, to nie będę siedział.
Na 300 meter neem de tweede afslag op de rotonde.
No, niestety. Czasem jest fajnie, a czasem przez takie akcje jest słabo. Patrzcie, jakie to zjebane jest. Te kamery. Na prawe lusterko jak się jedzie, no to pomaga, bo to naprawdę daleko, mocno widać, szeroko. Ale tak, to nie, ni chuja, to wam powiem. Słabizna! O, zerżnęli z Mercedesa, to teraz mają. Co normalne lusterko, to normalne. No i jesteśmy w Venlo. Jesteśmy w Venlo. Wjeżdżamy. Zjeżdżamy elegancko z autostrady. Do celu nam zostało 5 kilometrów.
Na 800 meter neem de tweede afslag op de rotonde.
<clears throat> Tutaj będziemy się ładować teraz na Amersfoort. I myślę, że do Amersfoort nie dolecę, bo została mi godzina i 6 minut jazdy, a tam będzie też gdzieś, myślę, że więcej. Także kurczę, najlepiej byłoby się gdzieś tutaj wypauzować po załadunku. No i szczelić pauzę przed tym Amersfoortem.
Na 400 meter neem de tweede afslag op de rotonde.
Później stamtąd będziemy lecieć do Waalwijku, na depot, do nas, zrzutkę, bo w Amersfoort zrzucamy i pobieramy na Waalwijk. To u nas będziemy się zrzucać i potem na Waalwijk, na Bolkom pobieramy i wieziemy do nas na bazę. Tak, taka sytuacja, hemoglobina i 4,6 km do celu zostało.
Neem de tweede afslag.
Nowe maniszcze. No takie nie, no powiem wam, naprawdę już chyba, wiem, powtarzam się 10. raz, to mówię, że wkurwiają mnie te kamerki. Słabe to jest. Jednak co lusterko, to lusterko. Pac, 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 pac.
Dobra, zobaczymy, co nam zaraz naszykują.
Na 600 meter rechts aanhouden.
A słuchajcie, co ten. Ostatnio zrobiliśmy ja, Paweł i Patryk. Wszyscy w fosie robiliśmy. Wszyscy jebli papierami. I to wszyscy z dnia na dzień. <laughs> No mówię, pierwszy był Patryk rok temu, później ja i chwilę po mnie, 2 tygodnie czy tam 3 tygodnie po mnie Paweł. Paweł też dzisiaj jeździ, przed chwilą z nim byłem na linii. Ale i ten, jebliśmy sobie wszyscy zdjęcie w koszulkach posta, przy ciężarówce z posta i wysłaliśmy fleet managerowi <laughs> do fosa.
Scherpe bocht rechts.
<laughs> I napisali chrucies, czyli pozdrowienia. <laughs> Kurwa, temu to musiał ping-pong skoczyć.
Rechts aanhouden.
O, taka sytuacja. Dobra, 3,7 km. Zajedziemy na bazę, zobaczymy, co nam tam naszykowali na ten Amersfoort.
Navaan. En daarna meteen rechts afslaan.
No i my już są, to już kojarzę. Kojarzę tą lokacyjkę.
Rechts afslaan. En daarna meteen links afslaan.
Tak, tak, Katarina. Tak, tak. I tam na wprost.
Na 600 meter heeft u uw bestemming bereikt.
Kieruneczek. Stryk, fyk, fyk, pyk. Opa, i rogala. Przecinamy te pasy, kurwa, byśmy się nie zmieścili. Elegancko. Dobra, Post NL. No i są my, panie i panowie. Jesteśmy na lokacji. <laughs> No, z 20-minutowym opóźnieniem, ale wezmę sobie pauzę. 30.
Na 300 meter heeft u uw bestemming bereikt.
To się zrobi zaraz. Ile? 50-minutowe opóźnienie. No niestety. Dobra, tam jest z tyłu brama wjazdowa. Byliśmy tutaj już. Byliśmy tutaj, wy byliście ze mną. Z kumplem gadałem z Amsterdamu, powiedział, że ja, Tuna, byłeś tam w sobotę, bo oglądałem na filmiku. <laughs> Na tej lokacji. Dobra, to jest to. Także chwilowo rozłączam się i wiecie co jest 5. No i po załaduneczku mamy całą lufę. Załadowaliśmy 48 wózków pełniutko. I teraz to będziemy wieźli, gdzie ja mówiłem? Do Amersfoort. Mamy 121 km, godzina 6 minut pokazuje nam Sygic. Ruszamy. Ruszamy powolutku. Tutaj kolega chce się wyciągnąć, także zrobimy mu miejsce.
Na 300 meter rechts afslaan.
Opa.
En daarna meteen rechts afslaan.
I stamtąd, panie i panowie, ja sobie lampkę zapalę. Stamtąd z Amersfoort, jak już się doturlamy, rozładuneczek strzelamy i pobieramy Mówiłem na Waalwijk, to nie słuchacie mnie. Albo ja już mam sklerozę. <laughs> No. Pobieramy na Waalwijk, na depot i 2 km dalej, czy tam kilometr będziemy się elegancko ładować na Bolkomie.
Na 400 meter rechts afslaan. En daarna meteen rechts afslaan.
Zobaczymy, jak tam pójdzie, bo mam z Bolkoma niemiłe wspomnienia, jak jeździłem w Fosie, bo co ja tam przynajmniej na zrzutkę przyjechałem, po 45 minut stałem, aż łaskawy książę magazynier po mnie przyjdzie, nie? Może to nie ich wina, bo jak pamiętam, to tam tylko były dwie osoby do rozładowania, czyli inaczej, one was pobierały i was nadzorowały. Wyście sobie tam ładowali, rozładowali, nie? No a czasem jak tych lub się nazjeżdżało, no to wiecie, co jest 5, nie? To gdzie to dwie osoby mają ogarnąć? No, a mnie to najbardziej irytowało właśnie, jak ja miałem dwie palety tylko do nich, do zrzutki, a 45 minut stania było, żeby ktoś mnie odebrał.
Rechts afslaan. En daarna meteen rechts afslaan.
No,
Na 200 meter neem de tweede afslag op de rotonde.
zobaczymy jak to będzie dzisiaj. Chociaż poczta tam ma swój wjazd, także my powinniśmy być teoretycznie przedrobieni. Tak, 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 tak. Tak to jest, tak. Bo jak ja tam właśnie stałem w rozładunku, na rozładunek czekałem 45 minut, bo tak kilka razy miałem, to przyszła babka z poczty i ona pierwsza wjechała.
Neem de tweede afslag.
I tyle. No, także dzisiaj pancio będzie wjeżdżał pierwszy. <laughs> Ha, ha, ha. Wreszcie! A ja, hardkorowo. Gdzie my to teraz mamy jechać? Aha, na rondzie prosto. Dobra. Taka sytuacja.
Neem de eerste afslag.
Zjeżdżamy z rondyjka, opuszczamy Venlo. Ale ciężko chodzi kiera. Kumpel mówi, że może być tak, że tutaj będzie jakaś regulacja z pozycji komputera na twardość tej kierownicy, bo naprawdę chodzi jak w Starze 266 teraz. Trzeba mocno kręcić. W Dafim, w tym, w Volvi i w Renacie, co ostatnio latałem, to tam sobie mogliście w miejscu paluszkiem kręcić, a tutaj nie hu hu. Tu nie hu hu. Czyli musi być jakaś opcja, żeby to pyknąć. Ale ja się nie znam, bo pierwszy dzień tym jadę. <laughs> Nówka sztuka hardkorowa. Dobra, lecimy. 120 km. I coraz bliżej celu jesteśmy. 13 km nam zostało, panie i panowie. Gorąca linia. Z Mareczkiem troszeczkę pobajerzyłem. Teraz Łukasz jeszcze dzwonił. Wcześniej jeszcze z Pawełkiem i z Patrykiem. Także, kurwa, nie nudzi mi się. Nie nudzi mi się w tej kabinie.
Neem de rechtse rijbaan. En daarna na 900 meter rechts aanhouden.
<laughs> No, taka sytuacja.
En volg de N30 naar Amersfoort.
Będziemy mieli poślizgu <clears throat> na chwilę obecną 45 minut ze wszystkim.
Niestety. O nie, 40. No i dobrze. 40 minut. O, czyli planowany czas lądowania był na 4:10, czyli około 5:00 zakończymy, jak się nic nie spierdzieli po drodze. Jeszcze.
Rechts aanhouden.
Okej, zjeżdżamy sobie. Pstryk, myk, fyk. Ładnie kieruneczek był i... No i co? Zobaczymy.
Volg deze weg nog 9 kilometer.
To będziemy zrzucać i coś bierzemy na Waalwijk. Ale co? Nie wiem. No i jesteśmy w Amersfoort. Teraz trzeba namierzyć lokację, niby za 300 metrów, gdzieś tutaj na rondzie w lewo. Pach, pach, pach.
Neem de derde afslag.
A tam Mareczek już czeka. Mareczek czeka na załadunek, powiedział, że jak coś to jest. Kurczę. Widzę posta, tam jest. <laughs> Tylko tu powoli na tym rondzie, bo jest małe i nie chcę po krawężnikach jeździć. A w tych kamerach tak widać, żeby je haszczelił. O, taka sytuacja. Panie i panowie. Dobra. Pstryk, myk, fyk.
Na 200 meter heeft u uw bestemming bereikt.
To ja tu czy nie tu? Myślę, że to jest tu. Myślę, że to jest tu. Coś tam wyjeżdża. Mam nadzieję, że pod prąd nie wjeżdżam. <laughs> Bo byłoby słabo tutaj ciofać. Ale chyba jest ok. No i to byłoby gdzieś tutaj, tylko kurczę, nie wiem jak tu wjechać, bo tam był wyjazd, co ja się wdupiłem. A nie mówcie, że tędy się wjeżdża. <laughs> Chyba tak, ale jaja. No i są my, panie i panowie, musiałem się obrócić i stanąć sobie w kolejce. I stanąć sobie w kolejce. Tu czekajcie. Stryk, stryk. Pyk, pyk. Dobra. Także stoimy sobie, stoimy. I czekamy na swoją kolej. No i załadowani. Cała lufa. Cała lufa załadowana, także nie mogłem tutaj kręcić niestety. Z Mareczkiem sobie trochę pogadałem. Do doku wjeżdżałem chyba z 3 razy, jak nic. Nie, w tym, nie pasuje mi ten man, wam powiem. Nie chuja, nie, do przodu kurwa okej. <laughs> Ale do tyłu trzeba naprawdę ryj mocno za szybę wychylić, żeby w ogóle kurwa widzieć naczepę.
Neem de eerste afslag.
Jak już ją prostujecie, o to mi chodzi, nie? Powiecie mi, że co, a prostujecie, jak już jest naprostowana, to w lusterkach, tak? Chuja w tym widać, to powiem tyle od razu.
No, tam też nie wiem, ile tam byłem od tego krawężnika.
Na 100 meter links afslaan. En daarna rechtdoor rijden, naar Hoevelaken.
Ciężko ocenić, kurwa, odległość. No, nie podoba mi się. Nie podoba mi się kiera, ciężko chodzi, nie wiem, czy to idzie ustawić z pozycji komputera, czy nie idzie. Bądź razie lusterka do dupy. To jest niewypał moim zdaniem. Jak ktoś tak lubi, no to lubi.
Links afslaan en daarna rechtdoor rijden.
Kurwa, się włączyło badziewie jedne. Ile mam? 3 dychy? Gdzie to?
Na 200 meter rechtdoor rijden, naar ziekenhuis Meander.
3 dyszki jest. O, 35 już nie powinno pikać. No, taka sytuacja. Teraz walimy sobie do Waalwijku. 87 km.
Rechtdoor rijden.
Nie, naprawdę nie, nie, nie i jeszcze raz nie. Nie podoba mi się to.
Na 400 meter neem de derde
Nie, żeby nie było, bo ja, tak jak mówiłem, nie jestem mistrzem cofania, ale jak sobie latałem Renatką Volvim, to jeden maksymalnie raz się wyciągałem i w doku siedziałem. A tutaj, kurwa, nie widziałem, gdzie jadę po prostu.
links afslaan.
Tutaj miałem tak, że miałem dwa doki i na początku się wyjebałem pomiędzy te dwa doki. Wiecie, co jest 5? <laughs> Wyciągłem się, kierownica jak w starze 266. No ciężko, no <clears throat> nie wiem. Jak ktoś wie, jak to zrobić, bardzo proszę o wskazówkę.
Na 500 meter de snelweg op.
Tak, żebym nie musiał szukać po necie. Ja zawsze na łatwiznę idę. Lepiej jak mi ktoś powie, jak ja mam znaleźć. No, taki typ ze mnie. Ale mówię, no, wychylacie się przez tą szybę i gówno tam widzicie, nie? Naprawdę, żeby się... Musicie mocno, mocno wychylić, ale się wtedy, kurwa, kierownię nakręci, bo jak się wychylicie do połowy, to jak tą kierownicą napierdzielać. No, zdenerwowany jestem.
De snelweg op.
Naprawdę jestem, krótko mówiąc, wurwiony. Gdzie mamy teraz jechać? Utrecht. To gdzie jest Utrecht?
Volg deze weg nog 17 kilometer.
Prosto. Patrz, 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 patrz. Tu nas kolega wyprzedza. Niech sobie leci, niech sobie leci. Ja już się nie śpieszę, bo i tak nie nadgonię, i tak nie nadgonię. O, tak, dobra, to ponarzekałem sobie troszeczkę, bo zdenerwowany jest, to co, nie wolno, wolno. Jak coś nie wychodzi, to potem tutaj zły. A więcej nie chciałbym tym manem jeździć. Jak mnie dają Renatę albo Volviego. Ewentualnie może być nawet Iveco te starsze. Bo tym mi się fajnie jeździ, a tym to nie, nie. Nie widzę się w tym samochodzie. No i witamy w Waalwijku. Witamy w Waalwijku, panie i panowie. Hardkorowo.
Na 200 meter heeft u uw bestemming bereikt.
Jesteśmy. I bazę mamy na wprost. Bazę mamy na wprost. Zrzucimy. Zobaczymy, który dog nam dadzą. A potem lecimy na balkomik. Po załaduneczek na Den Bosch.
U heeft uw bestemming bereikt.
Taka sytuacja. Jaki tutaj ruch? No taki nawet. Taki nawet, nawet. Okidoki. Co? Podjeżdżamy i meldujemy się. No i dupa, to sobie postoimy, gdyż ponieważ jakobyż to wszystko jest tam <laughs> na naszą bazę do załadunków i rozładunków, także masakra. Mam godzinę do tyłu i teraz się zapowiada, że będę drugą godzinę do tyłu. Ja pierdzielę. No. No, nie idzie mi ta nocka dzisiaj, nie idzie. Na krzyżówce sobie elegancko obróciliśmy. No i co? Ustawiamy się. O, dobra, no to chyba czas na papierosa, bo <laughs> przecież to jest kurwa godzina stania w samej kolejce. Aj, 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 aj. Ale co? Godzina wale. Godzina wale, hardkorowo. Pstryk, myk, fyk. YouTube leci i jest fajnie. Także, panie i panowie, do skrzyżowania, żeby wjechać, mamy jakieś 300 metrów. No i jesteśmy na końcu kolejki. <laughs> Taka sytuacja. A miał być tak fajnie. O 4:10 miał Tunuj skończyć, a dupa, a nie skończy. Transport to wojna. Musicie się zabijać. Albo nie przeżyjecie. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę i przyjdzie na nas kolej. No, jest troszkę młyn. Nie powiem. Jest troszkę młyn, morda się już drze. 3:18. <laughs> Mareczek przed chwilą do mnie dzwonił, bo jest sobie tam gdzieś. O, tam stoi. O, widział mnie, jak wjeżdżałem, mówi: dawaj, wyprzedzę, bo tam jeden gościu Belgus sobie pauzę w kolejce kręcił. Ustawił się tam i sobie kręci pauzę. A wszyscy za nim stoją, bo myślą, że w kolejce. O, kurwa, nie miał innego miejsca, żeby stanąć. No, taki asior. O, odjeżdżają, wjeżdżają, odjeżdżają, wjeżdżają. Tak to jest. Ale nam się pięknie wydłuża czas pracy dzisiaj. Oj, Jezus, Jezus.
Dobra, panie i panowie, tutaj mamy rozładuneczek, później lecimy sobie tam na bolką w oddali po towar i uciekamy do Debosz, także zakończmy już na tym tą nockę, żeby nie było za długo. I co? Man nie podoba mi się. Nie podobają mi się lusterka, nie podoba mi się, jak chodzi tu kierownica ciężko i nie podoba mi się, jak się wychylam za okno i gówno widzę. Także nie podoba mi się. <laughs> Dobra, trzymajcie się, do następnego.